Renault Grand Scenic jeden dziewięć diesel, siedmioosobowy, rodzinny, to chyba M P V się nazywało w Grand Tourze. Tak, Jeremy z zespołem chyba testowali te M P V-ki, śmieli się z nich strasznie, no ale jednak są to w miarę kompaktowe i rodzinne auta. Schowek na schowku, wszystko w miarę tam ergonomicznie wygląda, sympatycznie. Stoliczek, więc można sobie siedzieć. Z tyłu jeszcze jeden rząd foteli. Roletki, naturalnie przyciemniane szybki. Tutaj jeszcze ma dziubnięcia od pasów, niestety ktoś zapominał ich wsadzić. Opony w miarę jeszcze na sezon przelatają. Mamy jakieś dziubniątko, no ale ma swoje lata, dwa tysiące szósty rok. Tak więc jak na Francuza jest nieźle. Zestaw filtrów dostaliśmy od poprzedniego właściciela, który nam autko zostawił na sprzedaż. Trzeba ten olej będzie wymienić, on akurat wyjeżdżał za granicę. Tak szybko się rozkłada, tak szybko się składa. Ostatni rząd foteli i tego bagażnika jest tutaj sporo, tak więc olej, komplet filtrów, olej yy, do wymiany. Po zakupie dodajemy części, ktoś sobie może to sam wymienić. Tutaj zarysowania, ale no jest to taki ogryzeczek, który powinien jeszcze spokojnie komuś posłużyć. Tu stolik jest, już patrzyłem wszędzie wcześniej, przepraszam. A nie, o, mój błąd. Tutaj trzeba będzie to poprawić, ale może damy radę ogarnąć. Z tyłu miejsca, miejsca dość sporo. Spokojnie można sobie usiąść. Z przodu raczej wygodnie, tak więc ogryzek, który posłuży, jak się mu troszeczkę serca da czasu i niewiele, niewiele pieniędzy. Ładnie odpala. To jeszcze podsufitka zmyte. Wsadziliśmy radio, było jakieś nieoryginalne, brzydkie. Musimy jeszcze zobaczyć, jak je uruchomić, bo coś tutaj tam nie bangala. dwieście siedemdziesiąt przebiegu, olej, tak jak mówiłem, jest do wymiany, ale dodajemy te wszystkie rzeczy. Kierownica, jak na ten przebieg taki tak jest nie najgorzej, to jakiś plastik jeszcze złamany, więc no, nie jest to auto idealne, które nie posiada jakichś tam mankamentów, natomiast jak wspominaliśmy już w niejednym filmie, pokazujemy Wam wszystko, co by się nie wstydzić i szanujemy właśnie Wasz czas, jak również i I swój. Tak więc, ach, jedna, jednoręki bandyta. Tutaj w miarę, w miarę czysto, pracuje dobrze. Jakieś tutaj wcześniejsze naprawy były, były robione. Jak ktoś szuka jakiego rodzinnego auta za niewielkie pieniądze, zapraszamy serdecznie, link poniżej.